Karta Tarota Księżyc. Karta Księżyc jest jedną z najbardziej enigmatycznych i tajemniczych kart w talii Tarota. Reprezentuje świat iluzji, podświadomości, lęków i intuicji. Jest związana z wodnym znakiem ryb, co wskazuje na głębokie emocje, sny i ukryte prawdy. Karta ta symbolizuje zarówno piękno i mistycyzm, jak i niepewność oraz zwodniczość. Opis symboliki karty. Na klasycznej karcie księżyc dominuje na niebie, świecąc złotym lub srebrnym blaskiem. Po jednej stronie widać pełnię, po drugiej półksiężyc, co sugeruje zmienność i ukryte prawdy. Pod księżycem rozciąga się krajobraz z wodą, ścieżką oraz dwoma zwierzętami, psem i wilkiem, które symbolizują dwa aspekty ludzkiej natury, oswojoną i dziką, świadomą i instynktowną. W oddali widoczne są dwie wieże, które tworzą bramę prowadzącą do nieznanego świata. Między zwierzętami wyłania się z wody rak lub skorupiak, symbolizujący podświadomość oraz powolne wydobywanie się ukrytych myśli i emocji. Cały obraz jest pełen tajemnicy i niejasności, co wskazuje na świat snów, iluzji oraz intuicji. Znaczenie karty w pozycji prostej. W pozycji prostej księżyc często wskazuje na okres niepewności, dezorientacji i wewnętrznych lęków. Może oznaczać fałsz, iluzje, niejasności i ukryte informacje. Jest to karta intuicji, snów i duchowego rozwoju, ale również ostrzeżenie przed samookłamywaniem się lub wpływem innych, którzy mogą manipulować rzeczywistością. Kluczowe znaczenia w pozycji prostej. Iluzje i zwodzenie. Coś może nie być takie, jakie się wydaje. Lęki i niepokoje. Wewnętrzne obawy mogą wpływać na decyzje. Podświadomość i intuicja. Warto zaufać swojemu wewnętrznemu głosowi. Sny i wizje mogą zawierać ważne wskazówki. Manipulacja. Ktoś może ukrywać przed tobą prawdę lub próbować cię oszukać. Brak jasności. Trudność w podejmowaniu decyzji z powodu chaosu myśli. W kontekście różnych aspektów życia. Miłość. Możliwość ukrytych tajemnic w związku, niezrozumienie partnera lub iluzoryczne nadzieje. Praca i finanse. Niepewność, plotki w miejscu pracy, oszustwa lub brak pełnej wiedzy o sytuacji. Zdrowie. Mogą pojawić się psychosomatyczne dolegliwości, zmęczenie psychiczne, potrzeba słuchania swojego ciała. Rozwój duchowy. Silna intuicja, sny o głębokim znaczeniu, kontakt z podświadomością.
Znaczenie karty w pozycji odwróconej. Gdy księżyc pojawia się odwrócony, może oznaczać ujawnienie prawdy, rozjaśnienie sytuacji, ale także jeszcze większe zagubienie lub silniejsze wpływy negatywnych emocji. Kluczowe znaczenia w pozycji odwróconej. Przejrzenie iluzji. Odkrycie prawdy, zrozumienie sytuacji. Lepsza jasność umysłu. Stopniowe wychodzenie z okresu zamętu. Nasilenie lęków i paranoi. Jeśli nie opanujesz emocji, mogą cię przytłoczyć. Zignorowanie intuicji. Niesłuchanie swoich wewnętrznych przeczuć. Odkrycie tajemnic. Rzeczy ukryte mogą wyjść na światło dzienne. W kontekście różnych aspektów życia. Miłość. Prawda wychodzi na jaw, koniec iluzji w relacji, ujawnienie sekretów. Praca i finanse. Wyjaśnienie niepewnej sytuacji, ale także ryzyko większych oszustw. Zdrowie. Odzyskanie równowagi emocjonalnej lub wręcz przeciwnie, załamanie nerwowe. Rozwój duchowy. Walka z własnymi demonami, ale także większa świadomość siebie. Podsumowanie. Karta Księżyc to symbol tajemnic i wewnętrznych lęków, ale także intuicji i duchowego wglądu. W pozycji prostej oznacza niepewność, iluzję i potrzebę zaufania intuicji, a w odwróconej ujawnienie prawdy, ale także możliwość nasilenia lęków. W obu przypadkach zachęca do wsłuchania się w siebie i nieufania pozorom.